Siema. Siema, widzowie, jestem tak. Ja Goku i Brainroty. I tak. Sorry, że nie nagrałem odcinka z tego eventu, bo dlatego, że po pierwsze mi odwaliłem manianę taką, że po prostu nie sprawdziłem, na jaki mikrofon nagrywa się, no i nie było mi słychać. A drugie, no to ten. A drugie to po prostu to, że że zapomniałem włączyć w ogóle nagrywania w połowie eventu. Miałem tak sobie tak robić. No i przez połowę eventu nie było, więc mi się odechciało. No. I tutaj to jest wzrok, jestem w moim koncie. Lucky bloki, unboxing lucky bloków. I tak to zrobiłem sobie decyzję, że to idzie do was na losowanie. To pójdzie do was na losowanie, już otwierałem to. Próbowałem, no i po prostu mi wywaliło tego. Dobra, idziemy. Orka. Dobra, to też idzie na losowanie. Ej, tam widziałem tego. Dobra. Tortucini idzie też do was na losowanie. Może jeszcze to linka pójdzie do was na losowanie. Dobra, ja tylko wejdę z innego konta. Że ten. Musicie chwilkę poczekać, bo ja sobie też się zalogował. Chyba to konto. Tak, to konto. Drop number 2 z eventu. Jeszcze tam jedno na kolegę. Hello, job, job, to, no to nie pytajcie, bo tam jest lucky bloka trafnęło, nie? Tego lo. Dobra, to przed chwilą zrobiłem slajma. Nie wiem, czy wyjdzie, bo jest w lodówce. Dobra. Te job, job, sakury też do was idą na losowanie, więc grubo. I ta lawaka też do was idzie na losowanie. I Pikone Machina. Ja sobie zmienię muzykę. Tam włączę jakąś playlistę.
Dobra. Wezmę do was, wezmę tylko na losowanie tutaj.
Job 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 sahur.
Kto będzie chciał, to niech pisze w komentarzach ten, kto ten, niki, no i po prostu będę ten, dodawać ludzi.
Piccione macchina.
Po co ja to biorę? Ja też z tego konta potrzebuję. Albo dobra, już nieważne, z którego konta to.
Job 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 sahur.
Dobra. Laba kamiatu.
La vacca Saturno Saturnita.
To może coś znajdę. Szukam jeszcze może czegoś. Może jeszcze czegoś poszukam. No i wstawię najwyżej tego nie. Dobra, najwyżej jakiegoś shorta wstawię. No ten. Może zrobię live'a, tylko muszę zrobić licencję, bo jeszcze nie zrobiłem. No tutaj pójdę na losowanie do was. Może jeszcze coś spróbuję znaleźć, nie wiem. No dobra, to nie wiem. Bo to ja sobie tylko podbiorę z tego konta. No, bym mógł dać na ten, ale no nie daję, no bo po prostu potrzebne do Los Brosa, ja bym chciała Los Brosy zrobić.
Tralalelo tralala.
Dobra. Trochę na kakaraka. Tak, może coś jeszcze poszukamy na innych kontach, zobaczymy. Lawka. No wezmę na losowanie.
Tralalelo tralala.
Dobra. I to jedno piętro pójdzie do was na losowanie. Pisać po prostu niki w komentarzach. I po prostu niki w komentarzach i po prostu napiszcie hashtag, na przykład, nie wiem, co mogę nie wiem, hashtag rozdania i niki i jakie chcecie brainrota, tutaj stąd. W tamtej bazie nie. Pokażę wam jeszcze. Tutaj, tylko te na dole. I po jednym, no chyba, że ten. No, na początku weźmiecie po na przykład, nie wiem, jak robicie chcieli, na przykład tego, który będzie pytanie, to mogę Orkala dorzucić. No ale, no dobra, to tyle. Jeszcze przypomnę, łapka w górę, subskrypcja i ten. I ja się będę z wami żegnał. Tak, dobra. Przypomnę jeszcze ten. Hashtag rozdanie, nick i jakiego chcecie brainrota. To już będzie tyle, ja się będę z wami żegnał. Pa, pa.